Witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym filmie związanym z ciekawostkami o Tomb Raider. Poprzednio pokazałem Wam ciekawostkę o filmie Kolebka Życia, gdzie no niekoniecznie możemy się chwalić tym dokonaniem. Natomiast dzisiaj chciałbym Wam pokazać coś, co jest związane z pierwszą częścią Tomb Raider, gry z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jak wiadomo, ta gra nie została przetłumaczona na język polski, ale wydawca polski próbował przetłumaczyć chociażby pudełka na P C i instrukcje. Z jakim efektem, jakim skutkiem, to za chwilę się przekonacie. Myślę, że zaskoczę Was tym. Ale tak, mam przed sobą trzy wydania. Pierwsze wydanie to na konsolę PlayStation. E, ogólnie to od tego się zaczęła w ogóle moja przygoda z tą serią. Na P C z kolei mam z serii Sold Out e, kolekcja klasyki komputerowej i z Ultimate Edition, e, o której już wcześniej wspominałem, jest też film unboxing tej edycji. Wydawca polski gry Tomb Raider przetłumaczył teksty, które znajdują się na pudełkach na komputery. Natomiast wszystkie gry, które znajdowały się na konsolach, pozostały nietknięte. No, nie pojawiły się w żaden sposób ślady polonizacji. No, co osobiście żałuję, bo szkoda. Aczkolwiek zobaczymy, czy w tym przypadku to jest dobrze, czy źle. Popatrzmy na, początkowo na napisy pudełka do Tomb Raider z PlayStation. Mamy tutaj krótki opis tego, czym się charakteryzuje ta gra. Ja sobie pozwoliłem to przetłumaczyć. Wybaczcie, jeżeli to tłumaczenie nie będzie dla Was satysfakcjonujące, jeżeli lepiej znacie język angielski. Ja to tłumaczyłem w taki na swój sposób luźny. Ale dobrze, o co chodzi? Poszukiwaczka przygód Lara Croft została wynajęta do odzyskania fragmentu starożytnego artefaktu, znanego jako Scion, potomek. Dzięki nieustraszonemu akrobatycznemu stylowi biegnie, skacze, pływa i wspina się, podążając za prawdą o pochodzeniu i mocy, pozostawiając za sobą jedynie ślad pustych grobowców i nabojów. Na tym szlaku znajdują się najbardziej zapierające dech w piersiach światy trzy D, lokacje trzy D, w których elementy eksploracji, zagadek i platformówek łączą się płynnie w czasie rzeczywistym.
Więc mniej więcej w taki sposób postarałem się to przetłumaczyć. No dobrze, w taki sposób pokazuje się okładka na pudełku informacje. Tego nie będę z kolei czytać, ale można sobie zobaczyć, jak jest napisane w samej książeczce. Natomiast o co chodzi z, z tłumaczeniem tego, co tutaj było, ale w języku polskim. Posłuchajmy. Wcielasz się w rolę podróżniczki Lary Croft, której celem jest odnalezienie starożytnego artefaktu z Zion. Lara jest seksowną blondynką, która musi przemierzyć i zbadać szereg budowli rozrzuconych po całym świecie. Podczas swoich podróży spotka wiele osób, które będą starały się jej pomóc lub za wszelką cenę przeszkodzić w poszukiwaniach. Starożytne ruiny, piramidy i pałace, lochy, korytarze oraz tunele wypełnione są śmiertelnie niebezpiecznymi pułapkami, zagadkami i przeciwnikami, z którymi należy podjąć walkę. Tomb Raider, choć jest właściwie grą przygodową, zawiera jednak elementy kilku różnych gatunków gier logicznych, zręcznościowych i przygodowych. Czy już zwróciliście uwagę na to, jaka jest różnica między oryginalnym opisem a tym, co tutaj jest napisane? No myślę, że tak. Po pierwsze, ogólnie największy zgrzyt, jaki pewnie tutaj zdołaliście zauważyć, to to, że no Lara, przepraszam bardzo, ale czy ona jest seksowną blondynką? No raczej nie, prawda? Szatynka, brunetka, e, ale na pewno nie blondynka. Kolejne informacje, które tutaj są, a które są też takie dosyć dziwne, to to, że podczas swoich podróży spotka wiele osób, które będą starały się jej pomóc lub za wszelką cenę przeszkodzić w poszukiwaniach. To też jest bardzo ciekawe, ponieważ jeżeli osoby, które grały w Tomb Raider w pierwsze, to proszę mi powiedzieć, ile tam osób pomaga Larze, a ile osób przeszkadza. No podpowiem, ile osób pomaga. No pomagało właściwie, pomagała właściwie jedna osoba i to na początku. Pewien tubylec zaprowadził ją przed potężne wrota, które ona otworzyła. Wrota z wrót wydobyły się wilki i pożarły tego nieszczęśnika i na tym się no, zakończyła pomoc. No ja nie wiem, czy rzeczywiście ich było tak wielu. Z kolei przeciwników i uwaga, osób, tak? Spotka wiele osób, które będą starały się za wszelką cenę przeszkodzić w poszukiwaniach. Na pomoc, na pomoc w tym niech przyjdzie książka z archiwum Tomb Raider, przewodnik w roli głównej Lara Croft. I tutaj mamy taką ciekawostkę. Zapis drugi, czarne charaktery w T R jeden. W każdej przygodzie Lara stawia czoło różnym podłym osobnikom, obojętnie czy walczy z człowiekiem, czy z potworem, jej umiejętności i wytrzymałości ciągle poddawane są twardym próbom. No i tutaj mamy ilustrację, ilu, ile jest osób. Zobaczmy. Pierwsza osoba to na pewno Larson. W grobowcu Qualopeka Lara odnajduje pierwszy fragment gałęzi i musi szybko uciekać z walącego się grobowca. Zanim będzie całkiem bezpieczna, czeka ją spotkanie z jeszcze jednym wrogiem, Larsonem. Larson to pracownik Natli, też pragnie zdobyć gałąź. Okej, gałąź. Ale Lara, Lara, ale Lara nie zamierza z nim dyskutować. W grobowcu Tijucana Lara walczy z kolejnym wrogiem. Jest to Pierre, zachłanny francuski archeolog, szedł jej śladem i chce przechwycić znalezisko. Z osób, no ale to już nie są osoby, tylko potwory. Zobaczcie sobie, tutaj mamy zwierzęta, potwory, które, które spotyka Lara na swojej drodze. Słuchajcie, dosyć dziwna sytuacja jest w ogóle z tymi wrogami w Tomb Raider tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. A o to chodzi, że w książce z archiwum, którą wam pokazałem, niestety, jak sami zauważyliście, są podani tylko nieliczni wrogowie ludzcy, tak?
Left Larson sucking wind then, eh? That is the phrase. Well, your little vacation riot's over now.
Tylko Larson, Pierre, no i pojawia się Natla.
Time to give back what you hijacked off me.
Korzystając z internetowych źródeł, i to nawet na polskiej stronie, też tylko oni są podani. Chciałem zrobić dokładne poszukiwania, no i natrafiłem na przykład na stronę WikiRaider, gdzie jest w omówionych zdecydowanie więcej tych postaci. Ale czy jest ich wielu? No zobaczmy, chociażby w samym filmie, w cutscence jest pokazana trójka dodatkowych bohaterów, a do nich należy Cowboy, Skater, Skater Boy oraz Bald Guy. Dodatkowo na końcu mamy do czynienia z Natlą, która przemienia się w istotę skrzydlatą, ale czy można ją nazwać jako człowiek? Pozostawiam to do waszej interpretacji. Powróćmy w takim razie do tego, co tu jest napisane. Podczas swoich podróży spotka wiele osób, które będą starały się jej pomóc lub za wszelką cenę przeszkodzić w poszukiwaniach. No zatem, no coś tutaj jest nie tak. Złe jest tłumaczenie. I Tomb Raider, choć jest właściwie grą przygodową, zawiera jednak elementy kilku różnych gatunków gier, logicznych, zręcznościowych i przygodowych. No tutaj też to ostatnie zdanie mi jakoś nie brzmi logicznie, bo skoro jest właściwie grą przygodową, no to po co wymieniać jeszcze takie elementy innych gatunków gier przygodowych? Bo gra przygodowa no, zawiera w sobie przygodę, elementy przygodowe, więc tutaj mamy takie dziwne masło maślane. Zatem słuchajcie, edycja Sold Out przetłumaczona na język polski nijak się ma do tłumaczenia oryginalnego. Nie wiem, w jakim celu zostało to tak dziwnie przetłumaczone, że aż no śmieszne. No chyba na pierwszy plan wychodzi największa głupota, a mianowicie Lara, która jest blondynką. Druga głupota to taka, że spotyka wiele osób. Dobra, zobaczmy teraz opis z pudełka Ultimate Edition. Jak to tutaj brzmi? Wcielasz się w rolę Lary Croft, podróżniczki, której celem jest odnalezienie starożytnego artefaktu z Sion. Ta seksowna szatynka musi przemierzyć i zbadać szereg budowli rozrzuconych po całym świecie. Podczas swojej podróży spotyka wiele osób, które będą starały się jej pomóc lub za wszelką cenę przeszkodzić w poszukiwaniach. Starożytne ruiny, piramidy, pałace, lochy, korytarze oraz tunele wypełnione są śmiertelnie niebezpiecznymi pułapkami, zagadkami i groźnymi przeciwnikami. Tomb Raider, choć jest właściwie grą przygodową, zawiera wiele elementów charakterystycznych dla gier logicznych i zręcznościowych. No i co nam się tutaj wyłania?
Wyłaniają się już poprawki. Ktoś wyciągnął wniosek, puknął się w głowę i powiedział, że no trzeba na pewno to poprawić. Czyli na pewno co? Po pierwsze, to już nie jest seksowna blondynka, tylko seksowna szatynka. Po drugie, ostatnie zdanie. Tomb Raider, choć jest właściwie grą przygodową, zawiera wiele elementów gier logicznych i zręcznościowych, a nie przygodowych, no bo to jest po prostu błędnie sformułowane. Natomiast nie uniknął tłumacz tutaj gafy w przypadku podczas swoich podróży spotka wiele osób, które będą starały się jej pomóc lub za wszelką cenę przeszkodzić w poszukiwaniach. No to jest no, chyba największy błąd tego tłumaczenia na język polski. Przy okazji, przy okazji zwróciłem całkiem przypadkowo teraz uwagę na błąd z książki, że Larson, pracownik Natli, też pragnie zdobyć gałąź, ale Lara nie zamierza z nim dyskutować. Zatem słuchajcie, mamy kolejną ciekawostkę e, związaną z mm, dziwnym tłumaczeniem na język polski e, gry. Wcześniej mieliśmy z filmem jakieś zamieszanie, tutaj mamy małe zamieszanie z, z grą Tomb Raider. E, powiedzcie mi, czy wy macie jakieś też edycje e, inne niż te, które tutaj zaprezentowałem z pierwszego Tomb Raidera i jakie znajdują się u was na pudełku określenia, opisy? Jestem tego ciekaw. Tymczasem dziękuję wam za obejrzenie. Koniecznie skomentujcie, co o tym wszystkim myślicie. Myślę, że może rozgorzeje jakaś ciekawa dyskusja. I widzimy się następnym razem. Cześć! Na koniec chciałbym jeszcze bardzo podziękować Danielowi, który przygotował świetny obrazek polskiej Lary. Jak widzicie, Lara Croft w Polsce no, ma się dobrze i też jest na tyle ciekawostek o niej, wynikających bardziej z błędów w tłumaczeniu. Nie wiem, z czego to może jeszcze wynikać, ale to jest jako taka ciekawostka zabawna, unikatowa, którą no, można oczywiście pokazywać i, i, no i się uśmiać. Nie jest to jakiś przytyk, jakieś krytykanctwo. Po prostu odbierajmy to jako taką zabawną sytuację, już bardziej formę anegdoty. I miejmy nadzieję, że w przyszłości, jak będą wydawane gry, filmy, komiksy w Polsce, po polsku, że unikniemy jakichś dziwnych błędów. Zatem dziękuję Wam jeszcze raz za obejrzenie tego materiału. Zostawcie jakiś komentarz, co Wy o tym wszystkim myślicie. Serdecznie Was pozdrawiam. Cześć, cześć.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. O, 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 o. O, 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 o. O, o, o. Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smak.